Liczba odpadów komunalnych w skali globalnej stale rośnie. Przeważająca większość odpadów z tworzyw sztucznych nadal jest składowana, co wpływa niekorzystnie na atmosferę i stan środowiska naturalnego. Dzięki innowacyjnemu rozwiązaniu T-Technology firma Technologie Ekologiczne Zbigniew Tokarz wspiera oszczędność zasobów i ochronę środowiska. T-Technology to system produkcji paliw płynnych z niezagospodarowanych dotychczas odpadów tworzyw sztucznych, umożliwiający przetwarzanie większości odpadów plastikowych, które standardowo trafiają na składowiska. Materiały wykorzystywane do produkcji paliw płynnych za pomocą systemu T-Technology stanowią powszechnie wyrzucane odpady, takie jak choćby torby foliowe czy opakowania spożywcze. Odpady nie muszą być specjalnie czyszczone, segregowane ani przygotowywane. System T-Technology nie jest spalarnią odpadów komunalnych, nie służy do pyrolizy odpadów i nie jest systemem do regranulacji plastiku. Ta nowoczesna metoda opiera recykling na procesie depolimeryzacji. Wsad, który trafia do wnętrza urządzenia, zamieniany jest w postać gazową, która po schłodzeniu i filtracji stanowi wysokiej jakości produkt finalny – paliwo płynne. Standardowy zakład zbudowany w oparciu o rozwiązanie T-Technology przetwarza setki ton wsadu miesięcznie, zapewniając produkcję kilku milionów litrów paliw płynnych rocznie. T-Technology to instalacja umożliwiająca recykling największej grupy odpadów plastikowych, czyli polietylenów, polipropylenów i poliesterenów, pod taką postacią, pod jaką zalegają na wysypiskach odpadów. Odpady plastikowe mogą pochodzić bezpośrednio z wysypisk bądź sortowni odpadów. System ma charakter modułowy, dzięki czemu może zapewnić recykling dowolnej ilości odpadów. Aż 75% energii potrzebnej do przeprowadzenia procesu pozyskiwane jest z przetwarzanych odpadów. Oprócz kompletnej instalacji firma zapewnia swoim klientom pomoc techniczną, logistyczną oraz szkolenie kadry, która odpowiadać będzie za obsługę instalacji oraz serwis gwarancyjny i pogwarancyjny. Recykling odpadów z udziałem T-Technology znacząco redukuje objętość składowisk odpadów. Z niezagospodarowanych dotychczas plastików powstają paliwa płynne, co gwarantuje radykalne oszczędności w pozyskiwaniu energii, jak również chroni środowisko naturalne przed zanieczyszczeniami.